Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Raz w Sopocie przy sobocie ludzi się zebrało krocie, bo ściągnęła ich ciekawa najwspanialszych psów wystawa. Tekst Antoniego Marianowicza, fragment oczywiście, nie o psy chodzi, ani o wystawę, ani o policję, nie, chodzi o Sopot. Ponieważ to jedyne, co mi się z Sopotem, oprócz opery obleśnej, w której parę razy miałem przyjemność występować, skojarzyło. Dzisiaj z Sopotu i tak będzie przez 3 dni najbliższe. Proszę Państwa, następna część paradoksów. Jadąc tak się w ten internet, tak się i tam się okazało, że pan Jan Kowalski, znają Państwo tego osobnika, to jest chwilowo minister rolnictwa, ale człowiek wielu, absolutnie wielu najrozmaitszych talentów. On ustalił, że od stycznia będzie zbierał podpisy, żeby Tuska skurczybyka postawić przed Trybunałem Stanu, bo on jest odpowiedzialny za kryzys. Nastaw uszu, kiedy sporę, w utwór się słuchaczu zanurz, z listy wsiowych głupków dzisiaj będzie cię rozbawiał Janusz. Fircyk z Solidarnej Polski, gdy żartuje zbierać zwłoki, pan Kowalski duży rozum o standardzie niewysokim. Janusz, Janusz, żart Janusza i rozśmiesza, i rozrusza. Tusk jest winien kryzysowi, już po nowym roku zbierze dużo w sprawie tej podpisów pan Kowalski na papierze. Cała masa autografów to niezaprzeczalnie sprawi, że przed Trybunałem Stanu Tuska zgrabnie on postawi. Janusz, Janusz, żart Janusza i rozśmiesza, i rozrusza. Ach, rodaczki i rodacy, radość wielka płynie z tego, gdy patentowany osioł szuka kozła ofiarnego. Zacznij zbierać pan podpisy o zasięgu znacznie szerszym. Pan, czy może pan Antoni ma się w tworkach stawić pierwszy? Janusz, Janusz, żart Janusza i rozśmiesza, i rozjusza.
Tak jest. Pan Janusz, nasz ulubieniec. Proszę Państwa, 29 listopada dzisiaj jest i Andrzejki. Andrzejki. Imieniny obchodzą Błażej i Saturnin, a przepraszam, Błażeja i Saturnin. A także Błażej, Bolemysł, Dionizy, Filomen, Franciszek, Fryderyk, Klementyna, Pafnucy, Paramon, Przemysł, Radbot, Siedlewit, Syzyniusz i Walter. Dzisiaj jest dzień Podchorążego. Czołem. I oczywiście Dzień Solidarności z Narodem Palestyńskim. Jak najbardziej się solidaryzujemy. I gdy jest bardzo smutno, to kocha się zachody słońca. O, to jest cytat dnia, tak powiedział Antoine Saint-Exupéry. Musiałby wpaść do Sopotu. Teraz tu chwilowo nie ma zachodów słońca, bo jest wszystko za ciemnymi chmurami. Do zobaczenia. Kłaniam się w bardzo dobrym nastroju. Do zobaczenia. Do jutra.